Odwiedziło nas stado dzików, e, zniszczyło nam trzy tysiące metrów trawy około na dołku numer pięć. E, cała darń została zdarta, także szkody są naprawdę dużej wagi. <laughs> Chłopaki wczoraj, e, dziesięć osób, słuchajcie, pracowało, żeby to wszystko naprawić. E, serdeczne podziękowanie dla chłopaków z Inneko R C S, ponieważ oni przyjechali i pomagali tutaj naszym greenkeeperom. E, udało się to częściowo załatać. A to jest jak układanie puzli, słuchajcie, to kawałeczek oderwany, <laughs> kawałeczek trzeba przyłożyć. To oni wszystko teraz, e, poskładali, w tej chwili będą teraz jeszcze dodatkowe pielęgnacje, to trzeba tą trawę trzeba zrolować, e, także to jeszcze troszeczkę potrwa, ale udało się częściowo to naprawić. Trzy lata temu wydarzyła się podobna sytuacja, aczkolwiek no nie na taką skalę, to było maleńkiej powierzchnia tego, co wydarzyło się w tej chwili, także jesteśmy po prostu zdruzgotani tym. Dziki nam przerwały w jednym miejscu ogrodzenie, w związku z czym teraz będziemy się s-, starać tam to ogrodzenie załatać. By... Wiem, że były rozmowy z jakimiś tam kołami myśliwskimi, których tutaj w tym miejscu akurat nie ma, w związku z czym nie ma za bardzo jak jest to a, zrobić po prostu. No ale będziemy się starać, bo takie rzeczy nie mogą się u nas wydarzyć, ponieważ u nas trawa jest najważniejsza. Będziemy się starać to wypielęgnować tak, żeby wróciło do swojej kondycji, ale to trochę jednak potrwa. Tylko wczoraj był zamknięty ten dołek, ponieważ tam trwały te, y, naprawy. W tej chwili już dołek jest otwarty, y, bo żeby przejść te dziewięć dołków, to trzeba przejść po kolei, również piątkę. Ale w tej chwili już jest otwarty, po prostu muszą tam troszeczkę bardziej golfiści uwa-, uważać, ale można przejść tamtędy.